Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Jak powinien wyglądać prawdziwy dialog ekumeniczny z wyznawcami fałszywego proroka z piekła rodem Mahometa? Dzisiaj w tradycyjnym martyrologium rzymskim możemy przeczytać o postaci świętego Piotra z Majumy, który poprzez złożenie wyznania katolickiej wiary i danie świadectwa prawdzie poniósł śmierć męczeńską właśnie z rąk wyznawców fałszywego i diabelskiego proroka Mahometa. W słowach, które miały stać się dla niego kluczem do niebiańskich przybytków, nawoływał ludzi mniej więcej tak. Nawróćcie się na jedyną prawdziwą wiarę katolicką, a odwróćcie się od błędów głoszonych wam od fałszywego proroka Mahometa, które nie mogą was zbawić. I tutaj pada takie pytanie, czy któryś z współczesnych hierarchów Kościoła Świętego bierze przykład ze świętego Piotra, czy jemu podobnych, nawet którzy nie chcieli ucałować Koranu w prawosławiu, chociaż to nie jest dla nas też żaden przykład, chociaż jest to także i świadectwo wyznania wiary, że woleli zachować swoje usta nieskalane niczym męczennicy w czasach machabejskich, niżeli ucałować tę ohydę spustoszenia. Czy któryś z współczesnych posoborowych hierarchów bierze z nich przykład i pozostaje wierny katolickiej doktrynie, czy jednak brata się z tą wielką nierządnicą, pijaną nierządem, czyli pijaną wszelkiej maści współczesnym potępionym przez Piusa jedenastego ekumenizmem, który utwierdza heretyków i błędnowierców w wierze. Nawracajmy wszystkich na wiarę świętą, ponieważ poza Kościołem katolickim nie ma zbawienia. Kościół to Chrystus, a więc Kościół musi dawać świadectwo prawdzie, tak jak to uczynił święty Piotr. Poza tym pociesza nas również myśl, która prowadzi nas do dziesiątego rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza, gdzie Pan Jezus pociesza nas. Nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, ale duszy zabić nie mogą. Bójcie się tego, który i duszę, i ciało ma moc wtrącić do piekła. Bójmy się obrazić Boga, a największą obrazą wobec Boga jest współczesny ekumenizm.